W zbiorach Muzeum Meudon znajduje się 11 obiektów prac Sary Lipskiej. To jest dar, który złożyła jej córka Maria Ksawera Dunikowska. I to jest dziedzictwo, które postanowiliśmy przypomnieć we współpracy z Muzeum Narodowym w Warszawie i Muzeum w Poitiers. Powstała wystawa, która przypomina twórczość tej wspaniałej artystki, która urodziła się w Polsce, w chasydzkiej rodzinie i która była jedną z pierwszych studentek Warszawskiej Akademii Sztuk Pięknych. Wyjechała do Paryża w 1912 roku i tutaj właściwie jej cała kariera przeszła przez różne momenty i różne też dziedziny, ponieważ była artystką wszechstronną. Rzeźbiła, malowała, zajmowała się projektowaniem wnętrz, scenografii, także dla baletów rosyjskich przygotowywała stroje. Na Champs-Élysées miała swój butik, zajmowała się też projektowaniem wnętrz i była artystką, która gdzieś w pewnym momencie popadła w zapomnienie. I bardzo się cieszę, że kilkanaście już lat temu udało się ją wydobyć i pokazać jej twórczość. A dziś możemy jej twórczość w pewnym wyborze zobaczyć na wystawie w Meudon.